No hej! W dzisiejszym odcinku, tak dokładnie to jest pierwszy odcinek tego typu, a konkretnie chodzi mi o tutoriale z redstone'em. No więc w tym odcinku, tym pierwszym, pokażę wam, jak zrobić taką bramę. Pierwsza wersja tej bramy jest yy, zrobiona na bugach. Konkretnie chodzi o te takie bugi z update'owaniem bloków, tutaj ten redstone, tak jakby tutaj te bloki na redstone po prostu aktywują te pistony dopiero wtedy, gdy się zupdate'uje blok, dlatego to jest redstone, a nie po to, żeby je zasilić. Ale okazało się, że nie, że, że nie we wszystkich przypadkach to działa i tutaj właśnie to nie działało. Teraz działa, no bo naprawiłem akurat tutaj, no nie, tu jest takie lepsze. No i właśnie ten sposób z tym naprawieniem zrobię, zastosowałem tutaj, bo tamten, bo, bo tamten bug na przykład w następnych wersjach może już nie być przydatny. Także to jest ta ostateczna wersja, nawet ją pięknie obudowałem. Bardzo proszę zobaczyć. Taka fajna. No i to jest taka po prostu ukryta brama cztery razy dwa z pistonów. Sticky. No, właśnie. No to teraz sobie ją zbudujemy. No nie wiem, wybierzmy sobie jakieś takie miejsce fajne. No niech będzie tutaj. No najpierw wiadomo, że budujemy taką bramę. Teraz stawiamy pistony w ten sposób. Co jest? Okej. Teraz y, jakiś klocek y, możemy postawić sobie przy pistonach. Nie musimy oczywiście, ale no... Jak, jaka to będzie brama, w której widać pistony? Oczywiście można użyć jakiegoś takiego bloku, który właśnie jest pod ten, y, pod to tło, ale ja tutaj użyję takich złotych bloków, żeby było widać, co się rusza, a co nie. A co jest stałe, o to chodzi. Teraz tutaj musimy obudować tak. Musimy, no bo bez tego yy, będzie, no nie będzie, nie będzie można robić dalszej części mechanizmu. Dobra. Więc zabudowaliśmy. I teraz y, pierwsza część, no, znaczy pierwsza część, pierwszy w ogóle coś, co musimy zrobić, to postawić włącznik. Ja tutaj postawię taki, taki, y, który wyświetla się, kiedy jest włączone, a kiedy wyłączone. Po prostu coś takiego.
No i ta negacja y, mamy nie podłączać stąd, tylko z tej negacji, bo akurat właśnie ta negacja już była potrzebna. No. Teraz budujemy coś takiego. To jest już część y, tego otwierania tych pistonów. Pamiętamy oczywiście o ustawianiu repeaterów na właściwy czas. Róbcie to samo co we filmie, no bo wam nie wyjdzie. Pomyliłem. Ok. I to samo robimy z drugiej strony, tylko oczywiście odwrócone. Teraz zobaczcie, czy tam robiłem tak, tak, tam robiłem to samo. Ok, no to te dwie części mamy już zrobione. No to teraz przejdźmy do następnej. Tylko tutaj się coś, widzę, zniszczyło. Aha, te bloki się popsuło. Tego najlepiej te bloki na, te, tych bloków na razie nie ruszać, tylko je tutaj zostawić. No, teraz aktywujemy to. Dezaktywujemy, żeby po prostu się wsunęły te pistony. I to samo robimy po tej stronie. No i teraz mamy taką, i teraz mamy taką otwartą bramę. Także teraz zrobimy sobie y, z wysuwaniem tych pistonów. Oczywiście, no niestety jedyny sposób jest taki, że z widocznymi pochodniami, inaczej się tego niestety nie da zrobić. Chyba że redalojem, ale my mówimy o redstone, a nie o redaloju z Red Powera. Także robimy coś takiego. I tutaj y, stawiamy takie, takie coś. No i dalej robicie tak jak ja. Ok, to już jest mniej więcej gotowe. To, ten taki system. No to teraz prowadzimy to tutaj, żeby wyłączone było wysunięte. No. Teraz musimy jeszcze tutaj jeden, jeden redstone doprowadzić i repeater. I ustawiamy, no można nie repeaterem, pochodnie, ale tu jeszcze coś będzie innego. Ustawiamy sobie taką bramkę, która skraca sygnał. O.
Ko tak, jeszcze dlaczego ona ma być y, włączona? No dlatego, żeby to się dopiero wyłączało wtedy, gdy się włączy jakby, że tak powiem, no nie wiem. Chyba, chyba to tak właśnie. No, znaczy to jest tak wyłączone na razie, ale... No, zaraz się dowiecie, o co chodzi. Ale tutaj chyba źle zrobiłem. Trochę za bardzo przesunąłem, trochę za bardzo przesunąłem. Nie, dobrze jest. To tutaj źle zrobiłem. Aha, dobra. To nie. Tutaj dajemy tak klocek i tutaj dopiero ten. No, teraz tutaj nie stawiamy proszku, no bo... Właściwie to możemy, no ale tylko jest strata tego jednego proszku, to nie ma sensu w ogóle tego dawać. Teraz tak, dlaczego tutaj zrobiłem dziurę? No bo wtedy by się stykło z tym proszkiem. No. Robicie dalej. I coś takiego, tylko no trzeba na to uważać, trzeba tutaj ścinać te sygnały, które nie mogą się stykać ze sobą, tak jakby. No. I dokładnie to samo robimy po drugiej stronie, tylko teraz tak. No nie robimy czegoś takiego jak tutaj, że prowadzimy tam redstone, tylko yy, no na razie robimy tylko tyle. Yy, nic, nic nie łączymy tak jakby do tego. No. No, no ale teraz nagrywam. Teraz ja nie chcę mi się jeść, nie jestem głodny. No chcę, ale nie, ale nie teraz jeszcze. No. Dobra, i teraz tutaj sobie już to podłączymy wszystko. No, pamiętaj, trzeba o tym niestety. Okej. No to to już jest tyle. A tamtą bramkę zaraz sobie zrobimy. Tylko teraz musimy sobie wykopać tutaj. O, tyle. I tu ten redstone do środka. I teraz ciągniemy go aż do samego końca. Ja, ja, ja powiem dokąd, pokażę dokąd. Tak, ciągniemy go dotąd. Yy, tak, dotąd. Dokładnie. No to teraz go ciągniemy w takim razie. Trzeba go pociągnąć, bo jeszcze sam, sama dziura nie wystarczy. Trzeba pociągnąć redstone. No i tutaj dajemy repeater na samym końcu. I teraz tutaj dajemy tą bramkę min właśnie. Obróconą w tą stronę. W ten sam, w ten sam sposób co przy tamtym, tylko jeszcze muszę coś tam... Nie, inaczej to robimy. To ta bramka musi być usunięta, żeby, żeby to było tak samo jak tam. Bo oczywiście może być inaczej trochę, ale zawsze jest lepiej mieć to samo, yy, niż yy, potem nie wiedzieć, dlaczego jest jakieś... No, no wiecie, o co chodzi mniej więcej. No to robimy, już was nie zanudzam tym.
Oczywiście musimy na to uważać, bo to jest, bo to jest akurat wsunięte jeszcze, no. Teraz ściągniłem po prostu tutaj do końca i nasza brama jest tak naprawdę już gotowa. Okej. Teraz wystarczy położyć bloki złota. U mnie są bloki złota, u was może być cokolwiek. No i brama już nie działa. Dlaczego? A dlatego, że... Aha, bo tu jak zauważyliście jest ten repeater, a tam go nie ma, czyli tutaj musimy tak jakby, wiecie, to, to musi być mniej, yy, mniej czasu nastawione niż to, żeby było równo, równo jak tutaj czas. No, teraz już powinno działać. Nawet nie powinno, tylko musi. Jak nie działa, to jest brzydkie. Okej. Test. Działa. Działa. Wszystko jak widzicie działa. Teraz możecie sobie jakąś piękną rezydencję zrobić tutaj. No to to by było chyba tyle z tego poradnika. Ja to jeszcze tylko dobuduję tutaj. Nie tucz się tutaj. Dobra, no to to byłoby tyle. No poczekaj, zaraz ci odpowiem. To to by było na tyle. Yy, no i... No nie wiem. Jak wam się przydał ten poradnik, no to po prostu zostawcie komentarz, ocencie, zasubskrybujcie, będę się cieszył. <laughs> No i... No i co? Myślę, że... Myślę, że się to każdemu przyda. A jak nie każdemu, no to komuś na pewno. No to trzymajcie się i cześć. Czy wiedziałeś, że otwartą furtkę możesz zamknąć w sposób zupdate'owania bloku, który stoi koło niej na powietrze? Na przykład piston. Tak to działa. Myślę, że się komuś przyda.